W Szczecinie już jakiś czas temu próbowano rozkręcić centrum outletowe, niestety z marnym skutkiem. Tym razem ma być inaczej. Nowy Outlet Park zlokalizowany na Prawobrzeżu ma być również pierwszą inwestycją w Polsce łączącą zalety centrum handlowo-rozrywkowego oraz centrum wyprzedażowego. To również pierwsza inwestycja grupy Echo Investment w segmencie centrów wyprzedażowych. Ale aby outlet dobrze zafunkcjonował, muszą być spełnione trzy warunki.
Po pierwsze, musi być to znana marka, która budzi duże zainteresowanie wśród klientów, która jest obecna na rynku. Po drugie, asortyment w takim sklepie to musi być pełna gama rozmiarów, modeli i kolorów, tak żeby każdy klient, który przyjedzie, mógł coś dla siebie znaleźć. I po trzecie, właśnie cena, co podkreślam, obniżona o te minimum trzydzieści procent.
W pierwszym etapie realizacji powstaje Centrum Outlet, w którym znajdzie się około siedemdziesięciu sklepów oraz park handlowy, w którym znajdą się kino, supermarket oraz punkty usługowe. W drugim etapie zrealizowanych zostanie kolejnych sześćdziesiąt sklepów. W Outlet Park Szczecin swoją ofertę zaprezentuje łącznie stu trzydziestu najemców. Już wkrótce rozpocznie się kampania reklamowa obiektu za pomocą wszelkich dostępnych mediów, co ważne, o zasięgu regionalnym.
Będziemy pukać również do Kołobrzegu, do Gorzowa, do Koszalina i do ościennych miast pomiędzy leżących. W przyszłym tygodniu zacznie funkcjonować nasza strona internetowa.
Oferta outletu to w głównej mierze końcówki bieżących kolekcji, produkty z kolekcji lat poprzednich czy nadwyżki produkcyjne znanych marek. Już wkrótce szczecinianie będą mogli skorzystać z oferty Outlet Parku, ale ważne jest również to, że Outlet Park to nowe miejsca pracy.
Sądzę, że ta liczba to jest ponad dwieście osób. Do tego oczywiście dochodzi zespół administracji centrum. Na tą chwilę będzie to około siedmiu osób, plus firmy nas wspomagające, czyli firma, która się będzie zajmowała utrzymaniem czystości w obiekcie, firma, która będzie ten obiekt chroniła i firma, która będzie utrzymywała sprawność techniczną na co dzień.
Outlet Park Szczecin ma być największym centrum wyprzedażowym w Zachodniopomorskiem. Otwarcie centrum już trzynastego września.